Witaj, moja piękna. Jak się dzisiaj masz? Nie ruszaj się, Kamelia. Odbiorę telefon i przyniosę ci twój rozpylacz. Halo, babcia? W porządku. 35 stopni na Madagaskarze? Wow, ale ci dobrze! O tak, dobrze się zajmuję Kamelią. Całuję, babciu. Na razie. Kamelia! Kamelia? O nie! Kamelia! Petz Klub!
Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Klub!
Jestem Tim!
Oskar! A ja Nina. Wierny Morus z nami zawsze jest. Nasz stuknięty i cuchnący pies. Petz Klub, Petz Klub. Piszcie do nas, pomożemy wam raz, dwa. Petz Klub, Petz Klub. Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub. Jaszczurka.
No weź, Morus! Chodź ze mną! Jeśli nie powtórzymy twojej szczepionki, możesz zachorować, a nie chcesz chyba zostać złym, wściekłym psem, co?
Tim, nie złapałeś piłki i oberwałeś w głowę?
Robert czeka na nas ze szczepionką na wściekliznę. Możesz mi pomóc, Nina?
Nie mamy teraz czasu. Uciekł kameleon, który przyjechał z Madagaskaru. Jego właściciel, Łukasz, dzwonił do Petz Klubu.
No, tak na tym nie zyskasz.
Jest ponad 70 gatunków kameleonów.
Ale niektórych nie wolno sprzedawać. Trzeba mieć pozwolenie, bo to dla nich niebezpieczne. Tak jest w przypadku tego, który zginął. To kameleon lamparci. Na wyspie Reunion nazywa się go Zendormi.
Gatunek chroniony? A ty masz pozwolenie?
No pewnie, że mam. Ale to rodzice mają papiery, a nie ja, a nie ma ich teraz w domu.
Przez telefon mówiłeś mi, że wyszedłeś po rozpylacz, kiedy kamelia zniknęła.
Tak, kameleony potrzebują rozpylanej wody. Lubią upały i wilgotne powietrze, bo nie są przyzwyczajone do naszego klimatu. Jeśli kameleon zmarznie, może nawet zachorować.
Dziwne, że sama się wystawia na ryzyko. Nie zauważyłeś może ostatnio u niej nic dziwnego?
Od jakiegoś czasu kamelia nie chciała nic jeść.
A co takie kameleony jedzą?
Pokażę ci.
Ale ochyda!
Kupuję jej owady, ale kamelia najbardziej lubi mrówki z ogrodu. Niestety zniknęły, bo rodzice pryskali płynem owadobójczym.
Może dlatego Kamelia uciekła. Szuka ulubionego jedzenia.
Dobra, mam jedną. Zobaczcie, samotna mrówka włącza się do całej kolumny. Idę w tę stronę.
Są tu ich tysiące.
No i koniec.
Mrowisko musi być w środku. Idziecie?
My tak, ale ty musisz iść do Roberta zaszczepić Morusa. Może go przyjąć właśnie teraz.
Ciii, mów ciszej. No chodź, Morus, kupimy ci smycz. Eskalopkę? Idziemy do mięsnego. No chodź, tak, okłamałem cię, ale dla twojego dobra. Nie, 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 stój! Dorwę cię, Morus! Ratunku! Ej, jest tu ktoś!
Patrz, idą tam. Ty poszukasz kameli w ogrodzie, a ja sprawdzę, czy przypadkiem nie zostawiła śladów wokół mrowiska.
Ha! Mam cię wreszcie! To klinika! Już jesteśmy! Morus!
O! A, ratunku, mrówki atakują!
Morus, stój!
Ratunku! O! Założę się, że Morus wciąż nie zaszczepiony.
Ale jeśli jej nie było przy mrowisku, to gdzie się podziała? Och, babcia będzie strasznie smutna. To ona mi dała kamelię, kiedy ją odwiedziłem na Madagaskarze.
Proszę, kochanie, to dla ciebie, żebyś o mnie myślał, gdy będziesz daleko.
Dziękuję.
Będziesz się nią opiekował, obiecujesz?
Obiecuję, babciu. Nazwę ją Kamelia.
Nie martw się, znajdziemy twoją kamelię. Masz może jej zdjęcie? Wrzucimy ogłoszenie na stronę Petz Klubu.
Ej, widzieliście? Tu kamelia ma na grzbiecie pomarańczowe plamy, a tutaj ma żółte. Nie sądzicie, że to dziwne?
To chyba normalne u kameleonów. One zmieniają kolory.
No nie, Tim. Gdyby chciała się ukryć, zmieniłaby kolor całego ciała.
A, tak!
Według Petspedii samice zmieniają kolor, kiedy spodziewają się potomstwa.
A?
To znaczy, że była zakochana, zanim babcia ci ją dała. Moje gratulacje, kamelia będzie mamą.
A. Co? Widziałbym, gdyby złożyła jaja.
Być może uciekła, żeby je złożyć w jakimś spokojnym miejscu.
A pamiętasz, co nam powiedziałeś?
Od jakiegoś czasu Kamelia nie chciała nic jeść.
Samice kameleona często odmawiają pożywienia przed zniesieniem jaj, w odróżnieniu od Oskara, który bierze 3 dokładki pizzy.
O! To znaczy, że kamelia i jej dzieci są w niebezpieczeństwie gdzieś na dworze.
Trzeba ją koniecznie znaleźć, biegiem! Ale gdzie mamy jej szukać?
W piaskownicy? Jesteś pewna, że to tu?
Kameleony wolą znosić jaja w piasku. To jedyny piasek w całej dzielnicy.
Inspektor Oskar z Petz Klubu. To miejsce zbrodni. Zmykajcie, nie ma tu czego szukać.
Nie jesteś prawdziwym policjantem.
Prawdziwi policjanci z telewizji są wielcy, silni i straszni.
Opowiedzieć wam coś, co was przestraszy? A jeśli wam powiem, że pod tą piaskownicą czai się okropny potwór?
Mamo! Ratunku!
<laughs> Nie musicie dziękować.
Nic, ani śladu jaj.
To co teraz robimy? W okolicy nie ma innych miejsc z piaskiem.
O jednym zapomnieliśmy. Pamiętacie? Mijaliśmy plac budowy.
Mhm.
To tu! Bingo! Patrzcie!
Trzeba przysypać jajeczka i poszukać dla nich bezpiecznego miejsca. Małe kameleony wyjdą ze skorupek za kilka miesięcy, w zależności od temperatury.
To je trochę ochroni, ale nadal nie wiemy, gdzie jest kamelia.
Jak znaleźć zwierzę, które potrafi się wtopić w każde otoczenie?
Może poszukamy kamelii po zmroku. Ponoć skóra śpiącego kameleona staje się prawie biała. Łatwiej go zauważyć.
Rodzice nigdy w życiu nie pozwolą mi wyjść w nocy.
No to zrobimy to jutro wczesnym rankiem, a ja zaskoczę Morusa w czasie snu i zaniosę na szczepienie. Potem poszukamy kameli.
Dobry pomysł, Tim.
Idę zawiadomić Roberta. Twoja kolej, Morus. Śpi, śpi, piesku śpi, śpi i o Robercie śni.
No cześć, Tim, jesteśmy!
Jeszcze śpi. Cii.
Nie wyłączyłem budzika.
O nie, ja nie mogę, obudziłeś go! Biegnijcie, dopadniemy go!
Nie, nie mamy już czasu. Łukasz czeka na nas, zaraz będzie świtać.
Dobra, poproszę Roberta, żeby przyszedł. Nie masz okularów na nosie i nic nie widzisz.
No co ty gadasz? Mój noktowizor idealnie się sprawdza, ale jeśli chcesz, mogę nic nie robić.
Ej, ty, inspektor Obrażalski, pomóż nam szukać kameli, zamiast się obżerać.
No ja się nie obrażam, tylko zbieram siły. Nigdy nie wiadomo, ile czasu to potrwa. Morus!
Jest! Kamelia! Jest tutaj!
Chodź do mnie, mała, ale mnie wystraszyłaś.
Nie martw się, Łukasz, nie musisz się o nią bać.
O?
Zaraz przyjdzie nasz przyjaciel weterynarz, sprawdzi, czy kamelia jest zdrowa i czy nie zmarzła na dworze.
Weterynarz? Nie, nie, nie ma potrzeby. Zaniosę ją od razu do domu. Dobra, to cześć.
O? Zaczekaj! Nie możesz tak zostawić jajeczek kameli. Poza tym Robert już jest. Cześć, Robert!
Cześć, Robert!
Cześć, dzieciaki! A oto mój trudny pacjent.
O! Chyba go trzeba przechytrzyć przed szczepieniem. Morus! Morus! Oj, ale boli! Oj, moja kostka! Skręciłem sobie kostkę!
Trzymaj!
Dobra, mam go!
Nie ruszaj się, Morus. Jesteś szczepiony. Widzisz? Nie było tak źle, co, piesku?
Brawo, Tim, dobrze grałeś.
Masz pretensje, że udawałem? To dla twojego dobra.
Robert, mamy do ciebie jeszcze jedną prośbę. Zostawiliśmy zakopane w piasku jaja kameleona lamparciego i chcieliśmy cię...
Co? Kameleon lamparci tutaj? Co to za historia? A, już widzę.
Łukasz nam powiedział, że ma pozwolenie na trzymanie kameleona. Inaczej byśmy mu nie pomogli.
A?
Ale jeśli nas okłamał, to już wiem, dlaczego tak bardzo się śpieszył i nie chciał spotkać Roberta.
Weterynarz? Nie, nie, nie ma potrzeby. Zaniosę ją od razu do domu. Dobra, to cześć.
Kłamał czy nie, kameleony po zniesieniu jaj są bardzo spragnione. Jego zwierzę może potrzebować pomocy. Muszę je zbadać.
Uwierzcie mi, nie wiedziałem, że trzeba mieć pozwolenie. Dopiero wy mi powiedzieliście. Bałem się, że Petz Klub nie pomoże mi szukać kameli.
A kiedy się dowiedziałeś, że przyjdzie weterynarz, wolałeś uciec, bo bałeś się, że ci ją skonfiskuje.
Twój kameleon jest zdrowy. Nawodniłem go, ale trzeba znaleźć inkubator na jaja. Miejsce, w którym będzie ciepło i bezpiecznie.
A jeśli z rodzicami poprosimy o pozwolenie, pomoże mi pan go zatrzymać?
Nie, terrarium kamelii jest za małe. Twoje zwierzę potrzebuje więcej wilgoci i więcej ciepła. To jest chroniony gatunek. Lepiej, żeby kamelia i jej dzieci były bezpieczne.
Znajdziemy jej super miejsce. To zoo zgodziło się wziąć kamelię. Zobacz, w jakim wielkim wiwarium będzie mieszkała ze swoimi młodymi.
Masz, twoja legitymacja Petz Klubu i dożywotnia wejściówka do zoo. Będziesz mógł odwiedzać kamelię.
Dzięki.
Następnym razem, Łukaszku, ja wsiądę do samolotu, zobaczymy się i oboje pójdziemy do zoo.
Bardzo mi przykro, babciu. Chciałem ją zatrzymać.
To mnie jest bardzo przykro, kochanie. Tutaj kameleony żyją wszędzie. Gdybym wiedziała, że nie wolno go wywozić za granicę, nigdy w życiu bym ci go nie dała.
Pomyśl teraz o pozytywach. Skoro kamelia jest w zoo, nie będziesz musiał jej więcej dawać ohydnych robali do jedzenia.
Zobacz! Oskar, one mają pełno witamin, są lepsze niż czekolada.
Nie, zabieraj to, ratunku!
Przestańcie, chłopaki, zobaczcie dzieci kameli, które sfilmowałam. Ale są słodziutkie, chyba są bardzo głodne.
To mi kogoś przypomina.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy NC+ Start International Polska.